Dzień dobry moi drodzy, w niedzielę powstał spontaniczny pomysł, że może spróbuję nagrać vloga. Może nie z dzisiaj tylko, ale w ogóle z tego tygodnia. Tak powiedzmy do piątku, bo w sobotę rano znowu wylatuję, jak to ja. Więc nie będzie jak, więc wy zobaczycie po prostu ten film tydzień później. Ja właśnie szykuję się na nagrywki, jak widać po moim makijażu wspaniałym oczu. Mam umyte włosy, właśnie idę zaraz je wysuszyć. Zawsze robię tak, że już od jakiegoś czasu, że po prostu przed nałożeniem podkładu suszę sobie włosy. Nie wiem, czy to ma jakieś logiczne wytłumaczenie, no nie ma, bo żadnego wam teraz nie mogę przedstawić, ale tak, zawsze to robię po prostu. No i potem będę nagrywać film, a następnie udaję się na wybory, bo dzisiaj jest 13 października, dzisiaj są wybory. Ja się zarejestrowałam właśnie tutaj dopisałam się do listy wyborców. W tym roku było to wyjątkowo proste, więc normalnie uważam, że aż wstyd byłoby nie iść, bo naprawdę to były dwa kliknięcia, za pośrednictwem swojego banku to zrobiłam i byłam dopisana, tak więc no idę na wybory. Obywatelski obowiązek trzeba spełnić, ale nie będziemy gadać o polityce, nie, absolutnie nie. Na razie biorę się do roboty. Co robi kot o poranku, ale też i o każdej innej porze dnia? Leni się. Patrzcie, jak ta łapa zwisa. Zwisa łapa. Dona, a czemu ta łapa tak zwisa? Co? Patrzysz na mnie takim wzrokiem, jakbyś chciała mi zrobić krzywdę. Więc może ja już ciebie nie będę nagrywać. Ostatnio weekendy mijają mi <laughs> bardzo szybko. Dzisiejszy dzień też po prostu. Już jest tak naprawdę 3:30 i ja nawet nie wiem, kiedy to wszystko minęło. Wiem, że nagrałam film, byłam na wyborach. Dużo rozmawiałam <laughs> przez telefon, jak to zwykle bywa. Nie wiem w ogóle, jak wy do tego podchodzicie. Ja staram się co najmniej raz w tygodniu, to jest minimum. Natomiast ostatnimi czasy jest to nawet po 2-3 razy w tygodniu rozmawiać z rodzicami. Mówię tutaj do osób, które nie mieszkają z rodzicami. Codziennie to może jest przesada, chociaż wiem, że niektórzy potrzebują takiego codziennego kontaktu. My chyba aż tak bardzo nie potrzebujemy i też chyba nikt z nas nie ma na tyle czasu, ale raczej mamy ten kontakt taki naprawdę na bieżąco. I kiedyś było inaczej, kiedyś było tak, że rozmawialiśmy bardzo rzadko. Już nawet nie wiem w sumie, z czego to wynikało, tak po prostu było. A teraz zupełnie inaczej, jakby wszystko jest na bieżąco.
Oj, jak głośno tutaj się zrobiło. Tak pochwaliłam, że mam takie ciche osiedle, a tutaj się dzisiaj jakoś głośno jest, ale to bardzo rzadko się zdarza. Tak więc tak, ja byłam na wyborach, w ogóle widzicie, że już jestem w ogóle w stanie takim mniej glamour i teraz muszę zebrać pranie, bo już mi się wysuszyło. Miałam okazję jeszcze raz w tym roku wysuszyć pranie na balkonie. W ogóle, no, brawa dla mnie, bardzo mnie to cieszy, a raczej brawa dla pogody <laughs> bardziej, bo pogoda jest po prostu wspaniała. Tak więc idę, zbiorę pranie i potem sobie podejrzewam, że ugotuję jakiś obiad na przyszły tydzień do pracy. Myślę, że to jest dobry moment. Tak więc widzicie. Cały czas jakaś robota. No i film też wypadałoby ten, który dzisiaj nagrałam, wyedytować, żeby był gotowy. Cały czas jest coś do robienia, cały czas jest coś do robienia, ale to bardzo dobrze. No za tydzień mnie nie będzie, więc muszę... I znowu mi weekend szybko zleci. Te weekendy, kiedy mnie nie ma, to już w ogóle mi zlatują momentalnie, no. Ale to chyba jest normalne. Jakiś czas temu zamówiłam sobie głośnik właśnie do mieszkania, bo stwierdziłam, że słuchanie cały czas muzyki z telefonu to trochę wiocha, z kompa też. <laughs> Więc mam właśnie głośnik Bluetooth, który sobie podpinam. On jest z JBL-a, ja go zamówiłam chyba na MediaMarkcie. Tak, on jest z JBL-a. Strasznie długo wysyłka trwała, powiem wam szczerze. On chyba kosztuje około 300 zł, z tego co pamiętam. Generalnie sprawdza mi się bardzo dobrze, nawet całkiem długo mu ta bateria trzyma, tak więc jestem z niego zadowolona. Jeżeli macie ochotę kupić sobie głośnik, to serdecznie polecam. No, musiał być biały oczywiście. Dzień dobry, moi drodzy, we wtorek. Wczoraj dzień mi tak szybko minął, byłam cały czas zajęta, byłam na spotkaniu z dziewczynami. Nawet wam nic nie nagrałam, tak więc witam się z wami pominąwszy poniedziałek. Idziemy do pracy, jest bardzo wcześnie. Ach, ja ostatnio mam problem z tym, żeby się wysypiać. Naprawdę. Nie wiem, o co chodzi, ale o której bym nie wstała, to jestem niewyspana. Chyba jakieś przesilenie jesienne.
Is it all in my head? Are we close to the end? 'Cause we know we got something wrong, pero lo hacemos así en el sillón. Yeah, it drives you insane when I'm screaming your name. Maybe that isn't enough. Puede ser que prefiero.
Moje wymienione sukienki z Karko czekają na mnie. Tak, to jest taka browa. Pewnie już wam je pokazałam na Instagramie, jak to widzicie. Dlatego, że ja ich dzisiaj nie zabiorę ze sobą, bo dzisiaj znowu późno wracam. I idę na paznokcie i w ogóle nie chciałabym się z tym wszystkim tarabanić, ale jutro je zabiorę i na pewno jutro będę je mierzyć razem z wami na Insta Stories. Więc jak to widzicie w tym momencie, to już jest po tym jutrze. <laughs> Tak, zakrzywiam czasoprzestrzeń.
Then you pull me back.
Then you pull me back. I'm so done with that. Then you pull me back.
Tú me tienes como loco trabajando, pa' tenerte de mi lado, ¿cómo le hago? Nuestro amor no debe ser labor.
Moja szybka dzisiejsza stylówka. Dawno nie nosiłam tej sukienki, tak naprawdę od jesieni, a bardzo ją lubię. Sukienka jest z karką, moi drodzy. Jak większość moich sukienek. I też często pytacie o ten stanik, który mam z takimi paseczkami. To jego zamówiłam też dawno temu na AliExpress. Ja wam może obie te rzeczy podlinkuję, to sobie będziecie mogli zobaczyć. I buty mam z Deichmanna. Miłej środki wam życzę. Znaczy, dla mnie jest dzisiaj środa, dla was nie wiem. Dona, co się tam dzieje? To okno tylko jest. Za tym oknem się nic nie dzieje. Co ty tam tak obserwujesz? Monitoring osiedla robisz? Z podłogi? To się nie tak robi, kochana. Słyszysz? Ja nie wiem, co ona tam widzi, ale słuchajcie, gapi się już od kilku minut jak jakaś zahipnotyzowana. Halo, Dona. No tak mówi się do ciebie. Tutaj jestem, halo. No nie, to nie ogarnia, nie ogarnia. W sumie nie pokazywałam wam z bliska w tym vlogu tych paznokci, które wczoraj Marina mi zrobiła. Mam nadzieję, że dobrze je widać, bo one się tak błyszczą, że odbijają każde światło i ciężko jest tak naprawdę je dobrze pokazać, ale to są pyłki. Tutaj nie ma w ogóle, no poza tym białym, <laughs> tak? Ale nie ma poza tym lakieru żadnego pod spodem, tylko to jest sam pyłek srebrny i różowy. No wyglądają zacnie moim zdaniem. Pokażę wam też niespodziankową przesyłkę, którą dostałam od Livro. Jak widzicie, jest napisane: właśnie zniknęłam z półki dla ciebie. <laughs> Tak, słuchajcie, książki Olgi Tokarczuk po tym, jak otrzymała Nobla, wszędzie znikają z półek, więc dostać je to jest naprawdę duży <laughs> wyczyn. Ja jestem bardzo, bardzo wdzięczna Livro za tę przesyłkę, bo uważam, że fajnie coś takiego mieć w swojej biblioteczce. To jest jednak mega zaszczyt, mega osiągnięcie i ja naprawdę propsuję. Tak więc bieguni Olgi Tokarczuk lądują na moim regale. Kupiłam w Biedrze rajty na próbę, bo po prostu już nawet od was dostaję zapytania, gdzie kupuję rajtki i tak dalej. Powiem wam szczerze, że ja mam straszny problem z rajtkami. Dlatego wzięłam właśnie te na próbę i zobaczymy, jak pójdą. To są 40 i one są w rozmiarze 5. No jestem bardzo ciekawa, czy ja w nie wejdę, czy je wciągnę na swoje wspaniałe, szerokie biodra, czy ich nie wciągnę. No się okaże. Oleśka w czwartek po południu wygląda tak. I mój problem z rajtkami w ogóle to jest chyba trauma z dzieciństwa, tak mi się wydaje, bo ja odkąd pamiętam, to zawsze mi się te rajtki fyrlały i po prostu miałam krok w kolanach, Sflejone rajtki wokół kolan i w ogóle wzdłuż całych nóg i to się ciągnie za mną aż do teraz. Ja nie wiem, jaki jest problem ze mną, co to jest po prostu problem z moją budową, czy o co chodzi. W każdym razie, po pierwsze, problem pojawia się już przy wciąganiu, bo zwykle po prostu niszczę je na dzień dobry przez paznokcie, dlatego boję się je wciągnąć za mocno, żeby ich nie potargać, ale jak już je wciągnę, to potem i tak przejdę kilka kroków i one mi spadają. I to po prostu, ja nie wiem, miałam dwa razy w życiu tylko takie rajty, które były idealne. Pierwsze to były setki z Primarka. I kupowałam je, udało mi się je kupić chyba 3 razy, po czym za czwartym razem jak je kupiłam, coś zmienili i to już nie były te rajty, to już nie było to, co ja tak bardzo kochałam. I drugie, które mi się udało kupić, które były super, to były rajtki z CIA w rozmiarze 2XL i wydawało mi się, że za każdym razem jak jestem i wydaje mi się, że znalazłam, że to są te, przynoszę je do domu i okazuje się, że to nie są te. Tak więc czy wy też macie problem z rajtami, czy tylko ja po prostu jestem taka dziwna? Agatka, która z nami pracuje w Magnoliach, sprzedała mi jakiś czas temu patent na tak zwanego Spidermana. Czyli po prostu ja muszę to chyba teraz przetestować, bo nie mam za bardzo innego wyjścia, bo w poniedziałek będę musiała wyglądać ładnie i nie mogę się podciągać co chwilę, bo to nie będzie zbyt elegancko, a okazja jest zbyt elegancka. Więc może po prostu zrobię metodę na Spidermana, czyli po prostu naciągnę dodatkowe gacie na rajty i te gacie będą je trzymać. Zbyt kontrowersyjnie się zrobiło. <laughs> Nie wiem, dajcie znać, czy macie takie problemy z rajtami jak ja, czy tylko ja jestem po prostu jakaś dziwna. Ale tak, teraz będziemy testować te z Biedry i zobaczymy, czy cokolwiek z tego będzie, czy nie. Od razu wam powiem, że test wyszedł negatywnie. Ja już pominę, że ja nie zauważyłam, że wzięłam je w granatowym kolorze, ale to akurat nie byłby problem. Natomiast ja je wciągnęłam tak gdzieś dotąd. No powiedzmy, że jakbym naciągnęła ten pas, to byłby gdzieś w okolicy kroku, tak więc no niestety kolejny nie dla mnie. Przyszedł do mnie kolejny magnes. Ten jest z Egiptu od Agi i od Jamesa. I powiem wam, że ja już po prostu, lodówka jest duża, a ja przestaję mieć miejsce w górnej części, żeby te magnesy wszystkie <laughs> przyczepiać. No moja kolekcja jest dosyć pokaźna. Sporo przywiozłam sama, ale sporo też mam od znajomych. I tak to jest moje zdjęcie. Taka byłam chuda, jak miałam lat 18. Tak, tutaj na tym zdjęciu mam 18 lat. Brawo ja. No, także to jest moja kolekcja. Z tych, których jeszcze mogliście nie widzieć, to jest ten nowy z Amsterdamu od Kakusa. Miałam już kiedyś właśnie wiatrak, ale przy przeprowadzce go potłukłam, więc no niestety. A resztę to już chyba mniej więcej widzieliście, te przywiozłam z Paryża, ten jest z Disneylandu, ten ogólnie z Paryża. No te są z Malty, ten i ten i ten. No i taka moja kolekcja magnesów. A to jest randomowe zdjęcie. Wszyscy się mnie pytają, kto jest na tym zdjęciu.
Ono tu po prostu było, ja nie wiem, czemu ja je tu zostawiłam. Witajcie, moi drodzy, w piąteczek, ależ się tu botanicznie zrobiło. Tak, mamy przepiękne aloesy, o które dba Agatka. Ja w ogóle nie mam ręki do roślin. To jest jedna rzecz, a druga sprawa jest taka, że przy Donce to obawiam się, że żadna z tych roślin by nie przetrwała zbyt długo. Tak więc dzisiaj jest ostatni dzień, kiedy nagrywam tego vloga. W sumie nawet mi się ten system tygodniowego vloga nawet spodobał. Może będę robiła to częściej, nie będę tego robiła co tydzień, to jest pewne, aczkolwiek postaram się robić to częściej. Dzisiaj kończę, dlatego że jutro już z samego rana, tak naprawdę muszę wstać o 4:30, wylatuję do Irlandii, więc znowu będę tam kilka dni, a chciałabym, żeby albo jak jeszcze tam będę, albo jak już od razu jak wrócę, żeby ten vlog wam się pojawił. Tak więc tak, ale teraz już jest 8, więc biorę się do roboty ostatni raz w tym tygodniu.
Tú y yo se acabó con los planes que hicimos.
Tak wygląda salon przygotowany na wyjazd. No, to jest, przedstawiam wam słonia Stefana i słońce Stefanie i przedstawiam wam moją walizkę załadowaną po brzegi. A tutaj przedstawiam wam siebie, czyli piątkową Oleśkę po całym dniu, która jest ściorana, ale chcę jeszcze wyedytować tego vloga i zaplanować go, żeby wam się opublikował może jakoś w weekend albo w poniedziałek, zobaczymy. W każdym razie mnie na dzisiaj już wystarczy. Muszę się położyć wcześniej spać, bo muszę wstać o 4:30. Nie wiem, czy wy też tak macie, w ogóle jest dziwne światło, więc taka jestem trochę. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale jak mam się położyć wcześniej spać, to jak na złość nigdy mi się spać nie chce. Tak więc na pewno będzie uroczo i pewnie znowu jutro będę nieprzytomna, <laughs> ale takie uroki. <laughs> Ja tylko trzymam za siebie kciuki, żeby mi taksówka jutro przyjechała i żebym zdążyła na lotnisko, bo ostatnio miałam z tym problem, bo tak jak wam mówiłam w filmie o mieszkaniu, zamontowali nam szlabany, no i niestety bez karty się nie wjedzie. Tak więc, a ostatnio na przykład padał deszcz, więc ja w ogóle nawet nie miałam jak dojść do tej taksówki, bolało strasznie. No ale jakoś dałam radę, więc obym i tym razem dała radę. Wy za mnie trzymajcie kciuki, znaczy jeżeli już to oglądacie, to już wiadomo, czy dałam radę, czy nie. <laughs> Od razu dziękuję, jeżeli dałam radę, bo tak trzymaliście kciuki zaocznie. Ja się z wami dzisiaj żegnam w ten wspaniały piątkowy wieczór. Mam nadzieję, że taki vlogasek z tygodnia wam się podobał. I jeżeli tak, to nie zapomnijcie łapki w górę zostawić mi na zachętę. A ja sobie zrobię ostrość jeszcze na sam koniec tego vlogaska, bo widzę, że ją straciłam.
Także łapki w górę, czekam na wasze komentarze. Na koniec powiem jeszcze tradycyjnie, że jeżeli chcecie być z moimi filmami na bieżąco, a jeszcze tego nie robicie, to serdecznie zachęcam do subskrypcji mojego kanału i do klikania w dzwoneczek, abyście dostawali powiadomienia, jak tylko jakiś nowy film się pojawił. Uff. Wyrecytowałam to jak pani w reklamę jakiegoś lekarstwa. Dzisiaj się z wami żegnam, do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!
No sé por qué sigo teniendo.